Witajcie serdecznie. Kove 800X znowu zostało rozebrane. W grudniu pewnie wielu z Was oglądało filmik przy 20 tysiącach, 19,5 dokładnie tam było, jak rozbierałem, robiłem zawory, sprawdzałem wałki. No i wtedy się naczytałem bardzo dużo na temat moich wałków, że to już śmietnik, że już lada chwila się rozwalą. I tak po wielu rozmowach, konsultacjach doszedłem do wniosku, że mniej więcej tak to zrobię, to znaczy pojeżdżę sobie, ile przejeżdżę, tyle przejeżdżę. Przejechałem 7 z groszem, 7,5 tysiąca kilometrów, ponad 7,5 tysiąca kilometrów. Rozebrałem, luzów zaworowych nie trzeba robić, ponieważ luzy zaworowe są w normie. Natomiast to, co wszystkich tak bardzo interesowało, to to, jak będą wyglądały po tych kilometrach wałki. I najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że no wałki nie wyglądają idealnie, tak? Zaraz ktoś może mi powiedzieć z Hondy, że u niego w Hondzie to wałki po 100 tysiącach wyglądają o niebo lepiej. Tak, zgodzę się. Natomiast jeżeli porównać do tego, co było, a do tego, co jest, to przez te 7,5 tysiąca kilometrów tu w zasadzie nie nastąpiła żadna jakaś degradacja, tak? Te wałki tak jak wyglądały, tak wyglądają. Ja wiem, że one, tu fokusy słoneczne robią bardzo dużo złego i to wygląda, jakby to było już w ogóle śmietnikiem, ale to wcale nie jest tak, że tu jest śmietnik. To wcale nie jest tak, że te wałki są powycierane nie wiadomo jak mocno. Żeby było zabawniej, kiedyś podesłali mi chłopaki, jak Ruscy rozebrali ten silnik po 3,5 tysiąca, czyli w zasadzie nówka funkiel silnik. I wiecie, co było zabawne? Po 3,5 tysiąca u ruskich te wałki wyglądały dokładnie tak samo. U nas w Polsce jeden człowiek wziął te wałki na Politechnikę, zaniósł do mądrych ludzi. I ci mądrzy ludzie powiedzieli, że te wałki są pokryte powłoką DLC. Diamont coś coś. Dali mu nawet na to kwity, że tak jest i konkluzja jest mniej więcej taka. Właśnie tak ma się to zużywać, tak ma to właśnie pracować, tak mają wyglądać ślady tego, że te wałki pracują. To nie jest jakaś nadmierna degradacja, to nie jest coś, co nie powinno dawać spokoju. To tak ma być. Więc jak to mówi klasyk, co no, będę jeździł, będę obserwował, no bo co mi więcej zostało. Wałki są, żyją, śmieci żadnych w oleju nie znalazłem, ani na filtrach tych siateczkowych, ani na filtrze papierowym, czyli znaczkiem tego trzeba jeździć, a nie będę ukrywał, że po tych tysiącach kilometrów w końcu się z tym motocyklem rzeczywiście zgrałem i daje mi naprawdę ogromną frajdę z tego, jak się na nim jeździ i chciałbym go jeszcze trochę podtrzymać, <laughs> chciałbym go jeszcze trochę poużywać i wszystko wskazuje na to, że chyba tak to właśnie będzie. Dzięki serdeczne, pozdrawiam.